Witam serdecznie. Będę narratorem tej opowieści, ale i Państwa lektorem, gdyż ta historia jest inna niż wszystkie. A czemu? Zaraz się Państwo przekonacie. Uwaga! Zaczynamy! Nie tak dawno temu w małej miejscowości o nazwie Grypsy Dolne żyła mała rodzina. Rodzina naszego bohatera, Kopciucha. Liczyła ona cztery osoby. Ojczyma bohatera, rozwiedzionego dwa razy, i dwójkę starszych przyrodnich braci, którzy tak samo się zachowywali, jak wyglądali. Ale może o tym kiedy indziej.
Kopciuch, skuj no mi tu szybko jakąś szamę.
Gitnie, już idę!
Kopciuch, zrób mi coś do jedzenia.
Kopciuch, śmigaj no tu joklep mi plery.
Kopciuch, chodź i wysmaruj mi plecy.
Kopciuch, no biegaj no tu i zmień obraz w szkle.
Kopciuch, chodź tu i zmień kanał w telewizorze.
Jorgam, jorgam, idę. Blatnie, już się chapię do tyry.
Dobrze, już się biorę do pracy.
Całymi dniami Kopciuch był chłopcem na posyłki, a gdy nadchodziła noc, odpływał w krainę marzeń o byciu gwiazdą i mówił do swych płyt i plakatów.
Ech, losie, zapodałbyś mi jakiegoś farta z kosmosu.
Och, chciałbym choć trochę szczęścia, jakąś gwiazdkę z nieba.
Nie chcę być jakimś melepetongiem.
Nie chcę być niczyim popychadłem.
Chcę być rapstarem.
Chcę być gwiazdą.
I tak każdej nocy odpływał w krainę snów, aż pewnego dnia.
Kopciuch, zarzuć mi kniga z blatu.
Kopciuch, podaj mi książkę ze stołu.
Kopciuch, skrój mi topek wodoru.
Kopciuch, przynieś mi szklankę wody.
Kopciuch, podkręć nutę.
Skumałem, już idę.
Kopciuch, podgłośnij radio.
I kiedy Kopciuch podgłaśniał radio, usłyszał wiadomość, która zaparła mu dech w piersiach.
Elo ludziska.
Witajcie.
To ja, DBS MP3 Master na placu.
To ja, najlepszy producent muzyczny na rynku.
Jutro o 20 w mojej Hawirze macham casting na najnowszego rapstara. Wygra najblatniejszy.
Jutro o godzinie 20 u mnie w willi odbędzie się casting na nową gwiazdę rapu. Wygra najlepszy.
Rozkmin temat i wbijaj się.
Zastanów się i przyjdź.
Oczy chłopaka zaświeciły się nadzieją.
Jary, mogę tam wbić?
Tato, mogę tam pójść?
<laughs> Niekiepski joke.
Ha, ha, ha. Dobry żart.
Ty i rapstar, <laughs> Jesteś zwykłym drapichrustem.
Ty i gwiazdorstwo? Ha, ha, ha. Jesteś zwykłym głuptakiem.
Jary, a my?
Tato, a my?
Obczaj! Casting Rapstar Hajs!
Spójrz. Casting, gwiazdorstwo, pieniądze.
Stój! Niekiepska rozkmina, synalku.
Czekaj. Dobra myśl, synu.
A że ojczym łasy był na pieniądze, wyprawił dnia następnego synów swych na casting. Bez kopciucha. Temu kazał wysprzątać cały dom. Pracował, był smutny, załamany, aż tu nagle.
O sie, masz jeszcze kilka takich akcji i walnę kitę na trawę.
Au! Jeszcze trochę, a się zabiję.
Elo człowiek.
Witaj.
OMG! Czego?
Ojej, kim jesteś?
Obczaj temat, jestem gites wróżką, zapodam ci fuksa.
Jestem dobrym wróżkiem, chcę ci pomóc.
Gicior!
Fajnie.
Kmiń temat, rzucę czar, który skołuje ci dresy nówki i furę pod hacjendą. Śmigniesz na bibę i casting i będzie git.
Słuchaj uważnie. Teraz cię zaczaruję. Dostaniesz firmowy, odświętny strój sportowy i samochód przed domem. Pójdziesz na casting i zabawę i będzie dobrze.
Blatnie, a co z kwadratem? Jary kazał mi go posprzątać.
Dobrze, a co z domem? Ojczym kazał mi go posprzątać.
Luz na szelkach, Kopciuch. Ja to skroję i pamiętaj, lukanie na sikor. Musisz machnąć fajrant przed 12.
Nie martw się, ja to zrobię. I pamiętaj o czasie. Musisz wrócić przed północą.
Wbijam się na bibę, robię show i mam nadzieję, że będzie rewę.
Wchodzę na przesłuchanie, prezentuję się i mam nadzieję, będzie dobrze.
Aha, no i ten sikor muszę obczajać.
Aha, no i na zegar muszę spoglądać.
A ty, ziomuś, zapnij pasy, bo nie chcę bulić kabony za sztuba.
Powiedział mi, żebym zapiął pasy, bo nie chce przeze mnie płacić kary.
Pędził przed siebie, w głowie miał tylko jedno – casting. Do środka mnie nie wpuścili. Powiedzieli mi, że w garniturach nie wpuszczają. Podglądałem więc przez szybę. Oj, działo się, działo, aż wreszcie...
Kopciuch, bateria!
Kopciuch, telefon.
I co teraz? Kolo miał gitę zgadane. Mógł się załapać na nowego rapstara.
A on miał niezłe rymy. Mógł zostać prawdziwą gwiazdą.
Mam rozkminę.
Mam pomysł.
Krzyknął i nazajutrz ogłosił, że przybędzie do każdego domu w Grypsach Dolnych i że odnajdzie Kopciucha. Jak? Każda osoba będzie musiała wbić kod PIN do telefonu. Kto go odblokuje, ten na pewno będzie Kopciuchem. Producent krążył po całej miejscowości. Szukał i szukał, ale bezskutecznie. Wciąż powtarzał tylko.
Kisza.
Nie pasuje.
Kiedy już miał kończyć bezowocne poszukiwania, natrafił na domek, którym jeszcze nie był. Ostatni w okolicy.
Elo, elo.
Witam.
Elo, nie produkuj się, ziom. Kminimy, o co biega.
Witam, nie musisz nic mówić. Wiemy, o co chodzi.
To kozak. To bateria, wbijajcie pasy.
Świetnie. W takim razie to telefon, podajcie numer PIN.
Error.
Błąd.
Error.
Błąd.
No i teraz ty na fajrant.
No i ty już na koniec.
I wskazał na Kopciucha.
Nie, on to tylko nasz domowy drapichrust.
Nie, to tylko taki głuptak.
Właśnie! Poza tym jak była biba, to on czyścił kwadrat.
Jak była zabawa, to on sprzątał w domu.
Ja patam, nie ma bola, wszyscy się próbują.
Cicho, każdy musi spróbować.
Podał telefon Kopciuchowi. Jego PIN był właściwy. Kopciuch tego dnia odmienił swoje życie. Zagrał na nosie tym, którzy mu je uprzykrzali. Doszedł do celu, spełnił marzenia, a oto i owoc jego pracy.
Praktyki 2010.
Byłem kopciuchem z odartym ciuchem, wróżka spotkałem, mega fuksa dostałem. Na casting zwiałem, tam sobie poszalałem, rapstarem zostałem i płytę nagrałem.
Jestem ojczymem z nieczystym rymem. Kopciucha zniszczyć chciałem, lecz mu rady nie dałem. Rozkazem rzuciłem, na casting nie puściłem. On jednak był cwany, zbiera grube many.
Kopciuch, byłeś łajzą,
Jesteś gwiazdą.
Nawet jeśli jest ci ciężko, nie poddawaj się.
Kopciuch, byłeś łajzą, jesteś gwiazdą.
Warto wierzyć w swe marzenia, te spełniają się.
Jestem wróżkiem z dużym brzuszkiem, z nieba przyleciałem, z kopciuchem gadałem. Farta mu sprzedałem, chatę wysprzątałem, dresy furę dałem, kciuki trzymałem.
Jestem bratem pierwszym, Ani ja,
A ja bratem drugim. ani on Kopciucha nie lubi.
Przynieś, podaj, pozamiataj, taki z niego fight. Łapa z naszych planów rapa, Kopciuch robi rapa.
Kopciuch, byłeś łajzą, jesteś gwiazdą.
Nawet jeśli jest ci ciężko, nie poddawaj się.
Kopciuch, byłeś łajzą, jesteś gwiazdą.
Warto wierzyć w swe marzenia, te spełniają się.
Jestem producentem i ja tutaj rządzę. Robimy z Kopciuchem duże pieniądze. Casting ogłosiłem, rapstara wyczaiłem. Rękę mu podałem i kontrakt podpisałem.
Byłem tu lektorem, trudną rolę miałem. Wszystkie głupie teksty tłumaczyć musiałem. Mętlik głowie miałem, kiedy je widziałem. Mówiąc między nami, nic nie zrozumiałem.
Kopciuch, byłeś łajzą, jesteś gwiazdą.
Nawet jeśli jest ci ciężko, nie poddawaj się.
Kopciuch, byłeś łajzą, jesteś gwiazdą.
Warto wierzyć w swe marzenia, te spełniają się.
La la, la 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 la, la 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 la. La la, la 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 la, la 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 la.
Pracę nad słuchowiskiem rozpoczęliśmy wiosną 2010 roku, lecz zostały one przerwane przez powódź. Ale nie poddaliśmy się i ukończyliśmy je w czerwcu 2011 roku. Wystąpili narrator Piotr Stefański, lektor Piotr Stefański, Kopciuch Kacper Kotlarz, ojczym Andrzej Sałaja, brat pierwszy Grzegorz Burny, brat drugi Artur Jasiołek, producent muzyczny Mateusz Krzyżkowski, wróżek Artur Jasiołek. Piosenka Kopciuch, słowa Mateusz Krzyżkowski, muzyka Damian Galon, scenariusz Mateusz Krzyżkowski, reżyseria Damian Galon.